I ja wiem, że jest o wiele, wiele za późno i pewnie nawet większość z Was się tym nie zainteresuje, ale ja naprawdę kilka razy podchodziłam do tej recenzji i chyba nie potrafię krytykować. Wolę jednak chwalić, bo oglądanie filmów czy seriali sprawia mi naprawdę dużą przyjemność, dlatego tak ciężko było mi zrobić tę recenzję. Po trzynastu długich tygodniach nadszedł finał trzeciego sezonu Opowieści podręcznej. Czas omówić to, co zostało nam zaprezentowane i nie będzie to raczej tak przychylna recenzja sequela jak w przypadku Wielkich Kłamstewek, do której link znajdziecie w prawym górnym rogu. Z informacji znalezionych w internecie dowiedziałam się, że platforma streamingowa Hulu wypuściła pierwszy sezon Opowieści podręcznej, kiedy już trzeci miesiąc na stołku prezydenckim zasiadał Donald Trump. Zbieg okoliczności, oczywiście. Serial jednak stał się takim społeczno-politycznym komentarzem do rzeczywistości, a dla niektórych nawet wizją przyszłości. Siła rażenia serialu o totalitarnym państwie wiedzionym religijną ideologią, w którym kobiety zostają pozbawione wszelkich praw, była ogromna. Niestety, do trzeciego sezonu cała ta rewolucyjna aura zdążyła zniknąć. Może zwyczajnie wyprzedziła serial, bo w tym wyścigu rewolucja to zając, a fabuła żółw. Zacznijmy od podsumowania tego, co wiedzieliśmy o trzecim sezonie przed jego premierą, a co dane nam było oglądać w ostateczności na podstawie mojego filmu sprzed kilku miesięcy. Stacja Hulu zapowiedziała trzeci sezon jako napędzany przez opór June wobec dystopijnego reżimu Gilead i jej walce o powrót do strajku. W moim odczuciu motorem fabuły były dzieci. W szczególności malutka Nicole i jej powrót do totalitarnego państwa po spektakularnej ucieczce jej i Emily. Ich wędrówka nie była jednak tak długa, jak zapowiadano, aczkolwiek równie ciężka, jak się spodziewaliśmy. Emily dała radę i przekroczyła z dzieckiem granicę i muszę przyznać, że jej wątek, gdy stara się powrócić do normalnego życia, zbiera siły, by powiadomić o ucieczce swoją żonę i synka, a później współpraca z Moirą bardzo mi się podobał. Pokazuje to, że nie wystarczy tylko uciec, trzeba też przypomnieć sobie, jak żyć normalnie. Nowo zapowiedziane postacie małżeństwa Winslow rzeczywiście miały wpływy, a dodatkowo pokazało nam trochę inne życie w Gilead niż to znane nam dotychczas. Państwo Winslow byli szczęśliwymi rodzicami całkiem pokaźnej gromadki dzieci. Żyli w pięknym domu w wielkim mieście, a pan Winslow był wpływowym komendantem. To, co najbardziej przeraziło mnie i samych bohaterów będących w odwiedzinach, to jeszcze gorsze traktowanie podręcznych, gdyż oprócz zniewolenia, wykorzystywania i gwałcenia, w stolicy mają one zaszywane usta. W końcu w tym sezonie poznaliśmy fragment przeszłości ciotki Lidley. Przyznaję, że wnioskując po postawie, chodzie i zachowaniu, już wcześniej domyślałam się, że przed Gilead była nauczycielką. Jednak strzelałam, że nastolatków, a nie dzieci z podstawówki. Historia z jej przeszłości pozwala zrozumieć jej zmiany nastrojów. Kobieta dba o swoich podopiecznych za wszelką cenę. Jest mściwa i swoje postępowanie tłumaczy dobrem tych, na których jej zależy. Niestety, zapowiedź showrunnera Bruce'a Millera o innych koloniach w tym sezonie nie była prawdą. Natomiast przed premierą nie zapowiadało się, że powrót postaci komendanta Lawrence'a będzie tak znaczący dla fabuły trzeciego sezonu. Rzeczywiście, jego postać jest niejednoznaczna, a postępowanie nieprzewidywalne. To te główne wątki, które wymagały dopowiedzenia z naszego poprzedniego filmu. Przejdźmy teraz do ogólnej recenzji tego sezonu.
I właśnie nie wiem, jak to skomentować, gdyż w moim odczuciu kolejny raz słuchałam od nowa tej samej płyty, która powoli zaczyna się zdzierać. Widzę te same zagrania twórców serialu, te same zwroty akcji, te same konflikty pomiędzy tymi samymi bohaterami. Budowanie napięcia w kolejnych odcinkach z końcowym monologiem June o tym, że czas się zemścić i działać, by na początku następnego znów zaczynać od zera. Ale absurdy to nie tylko znów odgrzewanie starego kotleta, to także dziwaczne zachowania, nierówne traktowanie czy pamięć krótkotrwała bohaterów. Przykładowo, Serena, która dobrowolnie oddała dziecko w drugim sezonie, wiedząc, że nie czeka go tu kolorowa przyszłość w świecie, w którym żyje, w tym sezonie całkowicie o tym zapomina i emocje związane z obsesyjną chęcią bycia matką wygrywają, więc cały sezon walczy o odzyskanie córeczki. Tutaj jednak muszę pochwalić, bo jest coś na plus. Yvonne Strahovski ma dzięki temu sporo miejsca do aktorskiego popisu i mimo absurdalności jej działań ogląda się to bardzo dobrze. Co do nierównego traktowania, Republika Gileadzka, którą znamy z początku historii, miała być bezwzględna. Tymczasem potwierdza się zasada, że są tam równi i równiejsi, nawet wśród podręcznych. June po ucieczce z dzieckiem nie dostaje żadnych konsekwencji swojego postępowania. Wraca do Waterfordów z bajeczką o uprowadzeniu. No błagam. Początek i środek tego sezonu to dla mnie istna męczarnia powolnej fabuły. Wszystko dzieje się w tempie już wspomnianego wcześniej żółwia. Przeciągane monologi, długie, bardzo bliskie ujęcia twarzy Elisabeth Moss. Przyznam szczerze, że często patrzyłam, ile jeszcze do końca tego odcinka. Wszystkie te niedociągnięcia jeszcze bardziej frustrują, gdy wiesz, że były też dobre momenty, takie jak właśnie powrót Emily czy przeszłość ciotki Lydii. Jednak to tylko kropla w morzu działań Freda i Sereny, czy huśtawki nastrojów June w domu Lawrence'a. Do rzeczy na plus jeszcze zapomniałam dorzucić podziemie Mart. Okazuje się, że pomoc domowa po cichutku, krok po kroku realizuje kolejne niecne plany, działając przeciw Gilead. To rzeczywiście ciekawy element wprowadzony do fabuły i mam nadzieję, że będzie bardziej przemyślanie wykorzystany w zapowiedzianym czwartym sezonie. Na koniec sezonu nasz żółw dostaje jednak wrotki. Nadal nielogiczne, ale szybsze zakończenie, bo plan, który kobiety skrupulatnie realizują, w końcu ma swój finał. Nadchodzi dzień, gdy można przetransportować dzieci poza granice państwa. Oczywiście nie obejdzie się bez nieprzewidywanych zachowań, jak na przykład Marta pojawiająca się z nieplanowanym dzieckiem prawie kilkanaście godzin wcześniej i jej późniejsza ucieczka. Są też momenty przemiany bohaterów, jak Lawrence, który podobno nie lubi dzieci, nagle zabawia ich cały tłum, czytając im książkę. Może są tacy, których finał trzeciego sezonu usatysfakcjonował. Ja natomiast staram się zrozumieć, jakim cudem udało im się dotrzeć na to lotnisko, nie zwracając niczyjej uwagi oprócz jednego strażnika. Tutaj pozwolę sobie zacytować fragment artykułu portalu na ekranie kropka p l, który dokładnie trafił w moje przemyślenia z czasu seansu finału sezonu. Na drodze na lotnisko pojawia się uzbrojony patrol, który niespodziewanie zostaje zaatakowany przez ciskające w nich kamieniami kobiety. Starcie jest co najmniej dziwne, zwłaszcza że broń palna musi uznać wyższość prehistorycznych narzędzi bojowych. W tej sekwencji chodzi oczywiście o nawiązanie do tradycji protestów, kiedy to manifestanci rzucali kamieniami w uzbrojonych przedstawicieli władzy. Szkoda tylko, że powyższa metafora rozmienia na drobne fabułę serialu. Pal sześć mało przekonujący dramatyzm wydarzeń. Później jest jeszcze ciekawiej. Podczas ucieczki po lesie June trafia na uzbrojonego jegomościa. Za pomocą pistoletu zmusza go do powiadomienia reszty swoich kompanów, że atak to w zasadzie fałszywy alarm i że teren jest czysty. Latające kamienie okazały się więc niczym innym jak zjawiskiem atmosferycznym, który najwidoczniej zdarza się w Gileadzie dość często, a wystrzały to tylko dźwięki miejscowej fauny. <laughs> No genialne podsumowanie. Nic dodać, nic ująć. Ta sama irracjonalność dzieje się w Kanadzie, kiedy to Fred zamierza zemścić się na żonie, sugerując, że jej przestępstwo przerasta najbardziej zbrodnicze prawa Gileadu. Koleś, który dopuścił się takich zbrodni, jest więźniem, którego właśnie wydała małżonka. Oskarża żonę o przestępstwo i trudno uwierzyć, że w takiej sytuacji zbrodnia Sereny tak bardzo zbulwersowała Kanadyjczyków i tak szybko uwierzyli manipulującemu Fredowi. A, chwila, bo nie powiedziałam, co to za zbrodnia, za którą pani Waterford, współpracująca z rządem Kanady, została aresztowana. To przestępstwo, przerastające najbardziej zbrodnicze prawa Gileadu, to nakłanianie i mataczenie w sprawie rzekomego gwałtu Nicka na June, dzięki któremu zrodziła się Nicole. Czajcie. I nawet argument o tym, że Nick i June mieli romans, kochali się, niczego nie zmienia. Wow, no w to to już nie uwierzę. I do tego końcowa scena. Miałam poczucie wstydu, zażenowania? Nie wiem, ale nie przekonuje mnie wizja niesienia June niczym relikwii przez koleżanki po fachu przy ciężkim wybrzmieniu cytatów z Biblii. Brakuje tylko organów i chórów kościelnych w tle. Przyznaję, że byłam pozytywnie nastawiona do tego sezonu, gdyż drugi aż tak bardzo nie odpadł poziomem od pierwszego, najbardziej kontrowersyjnego. Teraz, po zakończeniu, boję się nadchodzącego czwartego. Boję się, że historia znowu zacznie się od nowa. June znowu będzie bezskutecznie działać, próbując odnaleźć swoją córkę. I nawet jeśli będziemy mieć inne wątki poboczne, to nadal serial opierać się będzie na tym samym schemacie, co po raz czwarty będzie już po prostu nudne. Taka jest oczywiście moja subiektywna opinia. Chętnie dowiem się, jak to wyglądało z waszej strony, co uważacie na plus, a co na minus tego sezonu. Piszcie koniecznie. No i stawka. Subskrybujcie nasz kanał Parówki z Demogorgona i lajkujcie profil na Facebooku. Mamy też powoli rozwijający się profil na Instagramie, w którym na razie lądują wszelkiego rodzaju memy popkulturalne, także również zapraszamy do obserwowania. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!